Potrzebuję internetu, ale żeby był jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I żeby działał jak ta lala, żebym go miała wszędzie, żeby mi latał po całej chałupie. Rozumiesz? W kuchni, na stole, w przedposiążce.
Halo? Andrzej Wajda! Halo?
Maciuś! Yy, zero pięćdziesiąt osiem.
Kraków?
Gdynia.
Gdynia, nie wiedziałem. Dobra, teraz ja.
E, zero, no.
zero dwadzieścia dwa. <laughs> Nieprawda.
Warszawa. <laughs>
Ale też potrzebuję stacjonarny, bo jak moja babcia z dziewięćset dzwoni,
Basia, słuchaj, bo, bo coś mnie zaatakowało i dusi, a ja tylko rozmawiałem przez telefon. Ratunku!